Się Bazyli Kerski, jestem dyrektorem Europejskiego Centrum Solidarności.
Bo Lech Wałęsa na to nie...
To proponuję, żeby pan poszedł ze swoimi przyjaciółmi do Europejskiego Centrum Solidarności, żebyście przekonywali Bazyla Kerskiego, że jego decyzja o ewentualnym wynajęciu lokalu użytkowego dla Lecha Wałęsy jest złą decyzją.
Lech Wałęsa nie zasługuje na to. Ale to z panem współpracuje przy tej decyzji.
Ja uważam, że to jest bardzo dobra decyzja. Państwo uważają, że to jest bardzo zła decyzja.
Tak.
Macie do tego prawo.
Jest więcej.
Macie prawo do wszelkich ocen. Do wszelkich ocen.
Dziękujemy, dziękujemy.
Do każdej osoby. I mnie, i Wałęsy, i tak dalej.
Już niedługo.
Dobrze.
Ja nie jestem właścicielem. To jest własność miasta.
Czyli miasto zadecydowało, że...
To musi pan iść do miasta.
Ale w imieniu miasta, ale w imieniu...
Miasto jest inwestorem. Ja będę zarządzał i odpowiadał osobiście za to, co się tam będzie działo. Miasto jest właścicielem. To miasto zaplanowało. Biuro Wałęsy w środku. Tak?
A to miasto zaplanowało.
Tak.
Ale...
Właścicielem budynku, siedziby jest miasto.
sto procent. A kto go...
Ale proszę pana, ale y, czego pan naprawdę ode mnie oczekuje? W czym ja mam panu pomóc? W dwóch zdaniach.
Po pierwsze, po pierwsze, o, przepraszam, owija pan wełnę w bawełnę, że pan nie decyduje odnośnie E C S-u. Jesteśmy po rozmowie z panem dyrektorem osiemnastego sierpnia tego roku i wyraźnie, proszę bardzo, niech pan dzwoni,
Ja mogę do niego zadzwonić. Mogę do niego zadzwonić.
A pan jest
proszę,
Dobra.
prezesem
Dobrze, ale
proszę
Stowarzyszenia Arka,
panie prezesie.
zweryfikować i pan zawiaduje odnośnie lokalu dla Lecha Wałęsy.
proszę pana. Stowarzyszenie
Dobrze.
Pan zawiaduje, a nie wysyła pan do pana Kerskiego.
Dobrze. Panie prezesie, drogi panie prezesie, jedną sprawę wyjaśniliśmy, czyli lokalu dla Lecha Wałęsy.
Dobrze.
Czyli prezydent miasta zadecydował, że gabinet dla Wałęsy będzie w E C S-ie, tak?
Ja, ja nie jestem... Ja,
Jak zakładano to, ten budynek, tak?
ja,
Jak budowano plany tego budynku, jak składano wniosek do Unii Europejskiej, planowano biuro dla Lecha Wałęsy.
daj mi wizytówkę swoją i długopis.
Przepraszam bardzo, jesteśmy po rozmowie, jak powiedziałem, osiemnastego z panem dyrektorem i pan dyrektor, i pan dyrektor jednoznacznie powiedział, że pan jest głównym udziałowcem i pan decyduje.
Trochę wody, bo
Proszę zderzyć tę informację, żebyśmy otrzymywali informację jednoznaczną.
jeżeli, uwaga, jeżeli Kerski tak powiedział, jeżeli Kerski tak powiedział, powiedział nieprawdę, bo nie prezydent miasta, ani minister kultury, ani marszałek nie decyduje o tym, kogo zatrudnia, komu wynajmuje, od kogo kupuje papier toaletowy, płyn do mycia naczyń i tak dalej, tak dalej.
Może mnie pan też przyniesie?
I wie pan, ja to, ja to, ja to, ja to skonfrontuję.
Odnośnie Lecha Wałęsy powiedział w stu procentach, że pan decydował.
Dobrze.
Czyli prezydent miasta zadecydował, że gabinet dla Wałęsy będzie w E C S-ie, tak?
Ja, ja nie jestem... Ja,
Jak zakładano to, ten budynek, tak?
ja,
Jak budowano plany tego budynku, jak składano wniosek do Unii Europejskiej, planowano biuro dla Lecha Wałęsy.
daj mi wizytówkę swoją i długopis.
Nas interesuje przejęcie lokalu po Lechu Wałęsie w E C S-ie.
To, to rozmawiajcie z Kerskim.
Nie, pan Kerski osiemnastego odesłał nas do pana.
Proszę pana, będę...
No i pana rzecznik to zapowiedział, że to pan zatwierdził.
Jaki Antek, takie bzdury opowiadałaś, czy chcesz, żebym cię zwolnił? No, Antek, nie uśmiech Proszę państwa, proszę bardzo. Kerski nie mógł tak powiedzieć, a jeżeli powiedział, to przepraszam, widocznie miał jakąś pomroczność jasną.
To, to pan, pan toleruje takiego pracownika, dyrektora z pomrocznością jasną?
Dlatego, dlatego, panie prezesie, muszę z nim pogadać.
Pan Kerski,
Być może pana zaproszę na tą rozmowę, żeby was skonfrontować.
ale my się już umówiliśmy z panem.
Jestem, jestem, jestem do dyspozycji.